Hej, hej, witam Was w kolejnym odcinku. Odcinku, na który ja jestem całkiem excited. Dzisiaj będziemy wybierać mój TBR na listopad. Nie będzie to zwykłe wybieranie. Mam tutaj kubeczek, słoiczek, pojemnik, w którym mam na razie 70. Możliwe, że w przyszłości będzie ich więcej, jak powymyślam. Promptów, książek, które będę miała wybrać na ten miesiąc. To jest ogólnie pomysł, który of course widziałam na zagranicznym YouTubie bardzo wiele razy i jestem ciekawa, jak to wyjdzie, bo ja nieraz próbowałam wybrać swój TBR, ale to, co ja zawsze robiłam, to nawet tutaj mam taki słoiczek, w którym mam wypisane po prostu wszystkie książki, które mam nieprzeczytane na mojej półce. I zawsze gdzieś tam na początku miesiąca losowałam z tego i miałam parę książek, które miałam przeczytać. Często na te książki akurat nie miałam ochoty, więc to wychodziło bardzo średnio. Zapomniałam zrobić klimacik tu. Ojeju. Grzybcia zapalmy, kotka zapalmy. Dlatego mam nadzieję, że taka opcja, jako że no, narzuca mi pewną książkę, pewną cechę, która ta książka ma posiadać, no to jednak daje mi pewną swobodę wyboru. Więc zobaczymy. I co? Bez zbędnego dalej przedłużania chyba wylosujemy. Będę losować, wydaje mi się, 6 promptów, bo wydaje mi się to najbardziej realistyczna liczba. Daje mi opcję do wyboru, do czytania z tego TBR-u. Jednocześnie daje mi też szansę przeczytać inne książki w miesiącu. I jest taka, że jeśli się zepnę i będę miała motywację, to danego miesiąca może przeczytam tyle, ile tu mam. Wylosujmy pierwszego prompta. Książka autora, którego nie czytałam. Okej. Książka autora, którego nie czytałam. To jest całkiem wygodna opcja, bo tu jest bardzo wiele opcji. Okej, dobra. No to teraz, czy ja chcę coś z mojej biblioteczki przeczytać? Ewentualnie mogę jeszcze coś przeczytać, co mam na Kindle i możliwe, że tą opcję wykorzystam na to. Sprawdźmy, co ja tu mam. Ja wiem, na co mam ochotę, ale mam dwie opcje. Dobra, zastanawiam się pomiędzy dwoma książkami, które pobrałam na ten miesiąc sobie na Kindle i mam całkiem mocną ochotę na nie. Jedna z nich to jest Forget Me Not Julie Soto. To jest książka, o której słyszałam bardzo dużo na zagranicznym booktubie. I of course, jak to w większości przypadków, nie mam pojęcia, o czym jest, ale wiem, że to jest romans i trochę mam humor, ochotę na coś lekkiego, romansowego. A drugą z opcji jest Studium Zatracenia. I to jest fantastyka. I wiem, że to jest chyba trochę takie Dark Academia albo coś w tym stylu, więc fantastyki dawno nie czytałam. W sensie mam wrażenie, że mało ostatnio czytam fantastyki, a uwielbiam ten gatunek, to jest chyba moja topka. I kurczę, nie wiem, moja niedecyzyjność przy tych TBR-ach może się okazać problemem, ale kurczę, jakoś do tego romansu mnie ciągnie. Więc chyba wybiorę Forget Me Not i to będzie moja pierwsza książka do przeczytania w listopadzie. No, dobra. Książka numer 1, Forget Me Not. To to był pierwszy wybór. Teraz jeszcze 5. Młodzieżówka. Młodzieżówka. Okej. Okej. Kurde, teraz czy ja mam tu jakieś młodzieżówki w ogóle na półce? Dobra, to było trochę cięższe niż myślałam, szczerze. Nie mam aż tylu młodzieżówek, co kiedyś. Ale mam do wyboru dwóch kandydatów. Ojeju! Jaka pognieciona, zapomniałam. Mam do wyboru albo Lepiej niż w filmach, albo Point of Retreat, czyli drugi tom z tej serii Slammed, tam Pułapka uczuć chyba to jest po polsku. I to są dwie młodzieżówki. Romantyczny wątek, DDD. O tej słyszałam bardzo dużo dobrego na zagranicznym booktubie, że jest mega słodziutka, że jest jak taka komedia romantyczna. Z tego czytałam pierwszy tom, nie aż tak dawno temu i był okej. Jak na powieść młodzieżowo typowo romantyczną, dla mnie był spoko, więc myślę o niej. Tym bardziej, że gdzieś tam planowałam się za nią ruszyć, za nią zabrać. Ale kurczę, nie wiem, to ma 297 stron. To ma 350. Szczerze, powiem tak, to jest kontynuacja serii. A ja mam bardzo zły nawyk zaczynania wielu serii i niekończenia żadnej z nich. Więc bardzo mocno myślę o tym, żeby jednak trochę ruszyć z tą serią, tym bardziej, że to są tylko 3 tomy, więc bym była już w połowie, znaczy nie no, już bym była po połowie nawet, 2/3, jakbym to przeczytała. A to jest tylko jedna tomówka. Ale czuję, że ta autorka może mi się spodobać i wtedy będę chciała przeczytać więcej książek jej i będę się chciała za nie szybko zabrać. Więc chyba książką numer 2 będzie Point of Retreat Colleen Hoover. Losowanie numer 3. Na, na.
Książka z zielonym na okładce. Okej. Okej, okej, I like it. To jest dużo opcji. To mam świąteczną, to nie jeszcze. Swoją drogą będę chciała na pewno nagrać w grudniu odcinek, gdzie przez tydzień czytam tylko świąteczne książki, bo mega lubię klimat świątecznych książek i zawsze przed świętami mnie łapie taki mega, mega ochota na czytanie, więc na pewno to kiedyś nagram, ale to nie jest jeszcze ten moment. Teraz musimy znaleźć książkę z zielonym na okładce. Ja wiem, co ja mogę przeczytać. I to też by była kontynuacja serii. I to by też mi zrobiło dobrze. I to by była fantastyka. I to by był Rick Riordan, którego uwielbiam absolutnie. Dobra, no, to będzie szybka i jedna decyzja. Jest zielony? Jest. Szczerze, jestem bardzo... Tak. Jak zapomniałam trochę o tej serii. I no, to jest ogólnie Magnus Chase i Bogowie Asgardu, czyli drugi tom... Nie, Magnus Chase i Bogowie Asgardu, Młot Thora, właśnie. Czyli drugi tom Magnusa Chase'a i Bogów Asgardu, czyli jednej z serii Ricka Riordana o mitologii nordyckiej. Ja absolutnie, absolutnie kocham Ricka. To jest autor, dzięki któremu zaczęłam czytać. To jest autor, który mnie tak trochę wprowadził do fantastyki. Percy Jackson to jest jedyna książka, której ja zrobiłam ever, ever reread i absolutnie uwielbiam. Czytałam też Olimpijskich Herosów, przeczytałam też Kroniki Rodu Kane. Nie czytałam tylko Apolla jeszcze, no ale właśnie zabrałam się też za to, bo jednocześnie uwielbiam mitologię nordycką, absolutnie kocham. Chyba moja druga w kolejności ulubiona mitologia. Pierwsza jest grecka, głównie ze względu na sentyment. To jest drugi tom. Ja pierwszy czytałam i pamiętam, że po prostu trochę to nie był ten Rick, którego do końca zapamiętałam i po prostu mi się trochę dłużyło. Co nie zmienia faktu, że to była bardzo fajna książka i to jednak był Rick, i to jednak był humor Ricka, i to jednak były te historie, więc cieszę się, bo pewnie bym za szybko się to nie zebrała, bo to też ma no prawie 500 stron, ale fajnie, no. To jest książka numer 3 i bardzo się cieszę. I bardzo możliwe, że ją szybko zacznę, bo jakoś aż się no mi mordka cieszy, jak myślę o niej. Tak, książka numer 3. Dobra, so far, szczerze, jestem zadowolona i mega mi to dużo frajdy sprawia. Naprawdę, polecam Wam. Jeśli chcecie sobie jakoś zaplanować trochę miesiąc, co będziecie czytać, to naprawdę zróbcie sobie coś takiego. Bardzo mnie to cieszy, te wyzwanie. Bardzo mi to dużo sprawia radości. Zobaczymy jeszcze w ciągu miesiąca, ile z tego przeczytam. Dobra, jeszcze 3 losowania. Teraz może gdzieś tak turbo z brzegu. Nie no, dobra, ze środka sobie.
Autor ma siedmioliterowe imię. No, Miriam wczoraj stwierdziła, że takie prompty będą super i teraz Miriam będzie liczyć imiona. Ale dobra, mamy dwie książki papierowe, mamy jedną na Kindle, więc teraz uważam, że sprawiedliwie będzie wziąć jedną książkę znowu w formie e-booka, bo jednak mimo wszystko wiem, że jest większa szansa, że tak przeczytam. Siedmioliterowe imię. To to, co zrobię, chyba to przejrzę po prostu moją półkę na Legimi niestety. Jeszcze. Ale tak, zobaczymy, co ja tam mam w ogóle. M, I, L, E, N, 6, K, U, 5, Kate, Marta, Jacek. No niestety. Kurde, każdy ma 6 liter. Małgorzata będzie miała w ogóle w pizdu. Kurde, każdy ma 6 liter. Nie wytrzymam. Zaraz coś znajdziemy. Nie sądziłam, że to będzie aż takie ciężkie. Okej. Mam kandydata jednego. Książkę, którą myślę, że wybiorę, ale jeszcze zaraz przejrzę. Pierwszą z opcji na pewno jest Firefly Lane od Kristin Hannah. To jest książka, która wiem, że jest bardzo gruba i to jest też książka, która może mnie zmiażdżyć pod względem emocjonalnym. Czytałam od Kristin Hannah chyba z 4 książki i bardzo lubię tą autorkę. Ona ma taki bardzo swój styl pisania tych powieści, taki bardzo emocjonalny. I nie mówię, że każda z jej książek była super, bo niektóre były po prostu okej. Ale na przykład Słowik jest w jednej z moich top książek w ogóle życia ever, ever. Płakałam na nim, ryczałam jak bubr. I o Firefly Lane też słyszałam opinię, że ludzie płaczą. A ja jestem bardzo dużym płaczkiem, więc to jest bardzo duża możliwość i szansa, że będę płakać. Ale z drugiej strony jestem też bardzo ciekawa tej książki. Więc to jest jedna z opcji. Ale jeszcze sprawdzę, bo może coś mnie jeszcze innego zainteresuje. Nie no dobra, jestem po całkiem długim przeszukiwaniu i jakoś ciągnie mnie do tej Kristin Hannah, więc Firefly Lane jest książką numer 4 na listopad. Jeszcze dwa losowania. Bardzo fajnie na razie, fajne książki wyszły. Zobaczymy. Losowa liczba książka. A, spółki, okej. To, co miałam tu na myśli, to losuję teraz liczbę, mój generator losowych liczb znowu. I ta liczba, która wyleci, no to będzie ta z kolei książka z mojej półki. Zaczynam od tej strony i lecę tam, mam jeszcze takie tam są też książki. To może być moment, w którym akurat mi się nie spodoba książka, ale dobra, już sprawdzam. Nie mam pojęcia, właśnie nie wiem od ilu. Dobra, nie mam pojęcia, ile mam książek na półce. Tak szczerze. Ale bym zakładała, że koło 200. Ale z kolei jak mam liczyć do 200. Kurde, nie wiem, jaką liczbę tu podać. Nie no dobra, jak tu jest tylko z 30. No dobra, to załóżmy, że dam do 200. Kiedyś zliczę wszystkie książki. Ale nie sądziłam, że akurat dzisiaj to wylosuję.
I sprawdźmy, która książka. No, 133. Dobra, to teraz Was zabieram i znajdziemy 133 książkę z mojej półki. Sprawdzimy, co to będzie. Zacznę tu od dołu. Raz, i będziemy lecieć tędy. Może Was w sumie postawię lepiej? Dobra, zacznę tak. Zaczynam od tych książeczek i lecimy. Raz, dwa, trzy, 30, 64, 64, więc mam na pewno w ogóle więcej niż 200, ale okej. 64, 6, 7, 8, 9, 7, 9, 8, 9, 6, 7, 8, 9, 8, 8, 8, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 8, 9, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 3. I teraz ja zaczynam od tej strony, czyli teoretycznie 133 to powinna być któraś z tych książek. Czyli no jako, że to jest trzeci tom serii. Kurde, same grube książki na ten listopad. <laughs> Ojeju, dobra, trzeba to wydostać stąd. Trzeci tom, no czyli wybierzemy pierwszy tom tej serii. Jezu, jak ja to dawno temu kupiłam, wy nie macie nawet pojęcia. Ja tą serię zamawiałam milion lat temu. I ona jest na mojej półce od tak dawna. Ale zawsze sobie mówiłam, że nie będę zaczynać nowej serii i zawsze jak już zaczynam, zaczynam jakąś inną. Się cieszyłam, że pokończę dwie serie. W sensie pokończę, ruszę z dwoma seriami. Jezu, nie umiem tego wyciągnąć! To zacznę też nową, ale spoko, jest to fantastyka. Więc w sumie się cieszę, bo tak jak mówię, <laughs> cierpię na jakieś kurczaki. To jest impossible for me. Jezusie, złoty. No, co mówię, że to jest wiele lat już <laughs> złączone ze sobą. Nie, ja to zaraz rozedrę. Kurczę. No mogłabym ten karton. O, to trzeba było tak od razu, Miriam. Miriam debilu. Dobra, to jest pierwszy tom. Chyba, ale jeszcze się upewnię zaraz. Księga pierwsza, no okej. Tworzę okno, bo już się robię pomidorkowo. Mam nadzieję, że będzie dalej wszystko dobrze słychać. No i to jest książka, której bym w życiu sama nie wybrała, ale może się okazać bardzo zaskakująca. Ma 540 stron jakoś. Król Demonów. Cindy Williams Chima? Hima? Jest to seria fantastyczna. I w sumie tyle wiem o tej książce. Więc przekonamy się po prostu, o czym ona jest. I nie wiem, czy to, że tu jest statek, oznacza, że będzie to coś z morzem, bo jeśli tak, no to super. No więc dobra. Nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Nie sięgnęłabym po nią pewnie, gdyby się nie wylosowała, ale może się miło zaskoczę. Także książka numer 5. Król Demon.
Zgadnijcie co? Szósta książka, szóste losowanie się nie nagrało. Musicie mi uwierzyć na słowo lub nie, jeśli nie chcecie. Ale wylosowałam prompta książka z Goodreads Choice Awards. I bardzo intensywnie szukałam czegoś na Goodreadsie. I najpierw rozmyślałam nad wyborem jakiegoś thrillera albo kryminału, bo nie ma w sumie w tym TBR-ze nic takiego. Ale nie miałam żadnej z tych książek na półce i jakoś też nie przemawiała do mnie. Była tam Pomoc domowa Sekret, gdzie ja pomocy domowej nie czytałam, a ją mam. Ale stwierdziłam, że skoro to jest sekret, no to to nie jest Pomoc domowa 1, więc nie mogę tego wybrać. I później przeleciałam kategoriami ogólnie zwycięzców. I w kategorii fikcja historyczna zwycięzcą był Wayward, czyli Wiedźmy po polsku, o której ja słyszałam bardzo dużo na Bookmediach, w sensie tak, widziałam ją dużo na Bookmediach i właśnie totalnie nie pamiętam żadnych z opinii o tej książce. Ale no skoro wygrała Goodreads Choice Awards, to bym zakładała, że raczej była to dobra książka, dobra pozycja. Więc ona, <laughs> mimo tego, że się nie nagrało, została po długich zastanowieniach, przemyśleniach wybrana książką szóstą na listopad. Tym samym została ostatnią z książek na listopad z tego losowania. Powiem Wam, że cieszę się z tych książek, które wylosowałam, bo myślę, że parę z nich może mi się naprawdę spodobać. Myślę, że nie ma żadnej, no może jest ta od Colleen Hoover, która może być taka mech. Pozostałe myślę, że będą fajne, a może i niektórymi się zaskoczę i będą bardzo fajne. Tu mam wszystkie 6 promptów. Podsumuję jeszcze książki, które zostały wybrane w tym TBR-ze. Pierwszą książką, którą wylosowałam, czyli książka autora, którego nie czytałam, to jest Forget Me Not, które będę czytać w formie elektronicznej. Młodzieżówką, którą wylosowałam, jest Point of Retreat, Colleen Hoover, jednocześnie drugi tom serii. Książką z zielonym na okładce jest również drugi tom serii. Jest to Magnus Chase i Bogowie Asgardu Młot Thora. Bardzo, bardzo, bardzo jestem ciekawa tego tomu i się nie mogę doczekać. Książką, gdzie autor bądź autorka ma imię siedmioliterowe. Po długich poszukiwaniach zostało Firefly Lane, Kristin Hannah. Również książka, którą jestem bardzo ciekawa, na której mogę płakać, ale może mnie też turbo zaskoczyć, albo może mnie turbo zawieść. Następnie był Król Demon Cindy Williams. Książka, po którą bym pewnie nie sięgnęła za szybko sama, a może akurat będzie czymś super i odkryję jakąś nową, bardzo lubianą serię. Zobaczymy. No i ostatnią książką, czyli książką z Goodreads Choice Awards, były Wiedźmy Emily Hart. Tak będzie wyglądał mój listopad. Wiadomo, poczytam jeszcze pewnie inne rzeczy, zobaczymy, ile książek z tego TBR-u w ogóle przeczytam. Ale jestem zadowolona. Jestem zadowolona. Na pewno polecam Wam spróbować samemu tak sobie polosować, bo tak jak mi, mogą Wam wyjść książki, po które normalnie byście może nie sięgnęli w ogóle, więc to jest mega spoko. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym filmiku. Pa, pa!